Witajcie po raz pierwszy w H D. Z tej strony Rezor i będziemy dzisiaj rozpakowywać Nintendo trzy D S. Konsola Nintendo trzy D S znajduje się w takim oto pudełku tekturowym, stosunkowo dużym i masywnym. Waga całego zestawu to około jeden kilogram. W lewym górnym rogu widnieje logo Nintendo, poniżej napis Nintendo trzy D S oraz oznaczenie P E G I siedem, czyli konsola od lat siedmiu. Tutaj w rogu widnieje cena tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to nieaktualna cena. Konsola była kupiona już po obniżce. Na górze kod kreskowy i Cosmos Black, czyli wersja kolorystyczna konsoli czarna. To szkaradnie przyczepione coś jest to instrukcja obsługi w języku polskim. Z kolejnego boku mamy szereg informacji w różnych językach. Oczywiście zabrakło tu języka polskiego. Kolejna strona, również trochę informacji, oznaczenie Seal of Quality, czyli certyfikat Nintendo. I z tyłu, z tyłu mamy pokazaną zawartość. Wszystko to, co ma, powinno znaleźć się w pudełku. No i zdjęcie konsoli. Natomiast od spodu, od spodu też mamy szereg informacji w różnych językach. Instrukcją w języku polskim zajmiemy się jeszcze potem. Otwieramy teraz pudełko. Otwiera się do góry. Środek zawiera dużo takich tekturowych przegródek. Na samym początku pojawia się ładowarka. W pierwszej przegródce, którą można wyjąć, znajduje się konsola trzy D S. Jest ona w takim woreczku, a między ekranami jest włożony jeszcze taki pasek materiału.
Kolejna przegródka, która wychodzi, jest to stacja dokująca, także w woreczku. I do tej stacji można podpiąć konsolę i ją wtedy ładować. Idąc dalej, znajdujemy tutaj karty do rozszerzonej rzeczywistości. Karty te jest to zbiór kolorowych karteczek, tak zawiniętych w folię. Są to tekturowe kartki z nadrukami. Znak zapytania, Pikmin, Link, Samus z Metroida, Kirby i Mario. Karty te są wykorzystywane do gier z rozszerzoną rzeczywistością. Dalej mamy włożoną te kolejną tekturową przegródkę, po wyjęciu której ukazuje się nam kolejna przegródka, w której znajdziemy kilka takich broszurek. Są to broszurki w kilku językach. Oczywiście zabrakło języka polskiego, czyli jakiś tam, nie wiem, rosyjski, francuski, niemiecki i angielski oczywiście. Quick Start Guide, czyli po prostu instrukcja szybkiego uruchamiania. No i tutaj mamy zaprezentowane, jak podłączyć ładowarkę, jak podłączyć stację ładującą, gdzie jest włącznik, gdzie jest stylus. Podstawowe tam informacje odnośnie obsługi, czyli to absolutne minimum, jakie powinniśmy znać, kiedy chcemy używać tej konsolki. I jest to w kilku językach. Jeszcze na dnie tej przegródki znajdziemy taką broszurkę Important Information for Parents, please read, czyli ważne informacje dla rodziców. I tutaj są różne ostrzeżenia, też w różnych językach, żeby uchronić nasze małe dzieci przed szkodliwym wpływem tejże konsoli.
Następnie kolejna przegródka, która wychodzi, a pod nią kolejna, kolejne zapasy papieru. Na początek pojawia się taka mała karteczka. Jest to kod PIN do zarejestrowania konsoli w internecie. I aby zmotywować do rejestrowania, oferują nam tu różne gadżety do wygrania. Oczywiście nie sądzę, żeby ktoś wygrał. Dalej. Książeczka taka nie za gruba, zielona. Jest to instrukcja do obsługi Mi, usługi Mi, czyli do tworzenia awatara własnego, którego następnie można y, używać do na przykład kontaktów ze znajomymi poprzez internet, y, do różnych tam pierdół. Podobna usługa była również w Nintendo Wii, więc jeśli ktoś miał z tym styczność, to będzie wiedział, o co chodzi. Są tu też instrukcje do Nintendo eShopu, gdzie możemy sobie kupować gry, różne aplikacje, a także informacje o Street Pass, czyli tej usłudze, dzięki której konsole będą automatycznie wykrywały inne konsole, które znajdą się w ich pobliżu. I ta instrukcja także jest tylko w języku angielskim. Znaczy w kilku językach, ale nie w polskim. Dalej. Gruba książeczka o czerwonej okładce Operations Manual, czyli jest to po prostu instrukcja obsługi konsoli. Instrukcja wydana dość ładnie na połyskującym papierze. Kolorowe in, in, yy, obrazki, dużo informacji wyczerpujących, ostrzeżeń. Także jest tu wszystko, co jest potrzebne, abyśmy, abyśmy mogli w stu procentach yy, dowiedzieć się o naszej konsoli. Instrukcja w języku angielskim. Idąc dalej, znajdziemy tu też bardzo grubą, opasłą księgę. Jest to taka sama instrukcja, tylko że w czterech językach: ruskim, francuskim, niemieckim i nie wiem, holenderskim czy jakimś tam niemiecko podobnym. I ona prezentuje dokładnie to samo co tamta, tylko że w czterech wersjach językowych, również na ładnym papierze i z kolorowymi obrazkami. Więc to tyle. W środku już nic nie ma.
A natomiast, jak już widzieliście, instrukcja w języku polskim jest taka. Instrukcja w języku polskim jest wykonana z niskiej jakości papieru. Jest, nie jest to papier połyskujący, tylko zwykły taki biały, szorstki. A wszystkie obrazki zawarte w instrukcji są, są czarno-białe. Dlaczego nie znalazła się instrukcja w środku pudełka? Nie wiadomo, widocznie Nintendo nie przewidziało, że Polacy będą kupować trzy D S a. Odnośnie samej instrukcji, zawiera ona dokładnie to samo, co instrukcja w języku angielskim, czyli wszystkie potrzebne informacje. Tutaj akurat nie można się przyczepić. Jest opisane wszystko rzetelnie. Można się dowiedzieć na temat obsługi wszystkich aplikacji, wszystkich usług, jakie oferuje nam ta konsola. Także nie ma lipy. Przytoczę jakiś tam cytat. Rzecz dość niepokojąca. Ostrzeżenia do, dotyczące zdrowia. Jest tutaj napisane: oglądanie obrazów trzy D poniżej, po, przez dzieci poniżej szóstego roku życia może spowodować uszkodzenie wzroku. Zalecane jest, aby wyłącznie dzieci powyżej szóstego roku życia korzystały z trybu trzy D. Yy, no i jeśli dzieci poniżej szóstego roku życia korzystają z konsoli, to opiekunowie powinni uniemożliwić im korzystanie z funkcji trzy D. Nie korzystaj z funkcji trzy D, jeśli cierpisz na zaburzenia wzroku. Oglądanie obrazów trzy D może nasilić objawy choroby i spowodować dodatkowe dolegliwości. Pamiętaj, by co pół godziny robić dziesięcio-piętnastominutowe przerwy. Jeśli oglądanie obrazów trzy D powoduje jakikolwiek dyskomfort, zmień wyświetlanie na tryb dwa D. Nie przyglądaj się zbytnie długo niewyraźnym obrazom trzy D, może to prowadzić do nadwyrężenia wzroku, suchości oczu, bólu głowy, sztywnienia ramion, nudności, zawrotów głowy, choroby lokomocyjnej oraz innych nieprzyjemnych dolegliwości. Pamiętaj, by nie korzystać z trybu trzy D podczas podróżowania samochodem, innymi środkami transportu. <clears throat> Również tutaj jest napisane, że niektóre osoby, które mają wadę z któregoś z oczu, to mogą w ogóle nie widzieć efektu trzy D. Zatem już, już tutaj jest jakiś taki niepokój, bo jak się okazuje, to trzy D jest szkodliwe dla wzroku. Trzeba robić przerwy co dziesięć piętnaście minut. No i męczy wzrok. Niektórzy w ogóle nie widzą trzy D, niektórym się od tego kręci w głowie, także zaczyna się nasz cykl trzy D S-owy dość interesująco i niepokojąco. Poza tym w instrukcji dowiemy się również wielu, wielu innych rzeczy.
yy, których nie będę tutaj czytał, bo to nie ma sensu. W każdym bądź razie instrukcja jest naprawdę, naprawdę dobra i jest w niej wszystko, wszystko to, czego byśmy potrzebowali. Zatem myślę, że jak na ten odcinek to wystarczy. W następnym odcinku będziemy już zajmować się konsolką trzy D S i będziemy poznawać ją bliżej. A na razie dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć! W pierwszej przegródce, którą można wyjąć, znajduje się konsola. Kurwa, nie dadzą człowiekowi nagrać.